Cześć, z tej strony Gabriela ze sklepu Biegacza. W dzisiejszym nagraniu opowiem Wam o moich wrażeniach związanych z testowaniem modelu Adistar C S, czyli Cushion Stability. Na początek kilka danych technicznych. Jest to but treningowy, neutralny w rozmiarze standardowym Adidas, czyli trzydzieści osiem europejskie. Jego waga wynosi dwieście osiemdziesiąt dziewięć gramów. Drop, czyli spadek pomiędzy piętą a przodostopiem wynosi sześć milimetrów. A teraz przejdę do tej części, w której opowiem Wam o moich wrażeniach związanych właśnie z testowaniem. Na początku jeszcze muszę się z Wami czymś podzielić. O ile trend butów maksymalistycznych towarzyszy nam już ładnych parę lat w środowisku biegowym, jak zobaczyłam pierwszy raz model Adistar, jego pierwszą wersję i oczywiście też tą, czyli model C S, nie mogłam wyjść z podziwu, z jaką wielką platformą mamy tutaj do czynienia. Dlatego byłam bardzo ciekawa wrażeń związanych z bieganiem w tym bucie. To mój pierwszy tak bardzo maksymalistyczny but w mojej kolekcji butów do biegania. Testowanie tego modelu przypadło mi dosyć ciepłe dni, dlatego był to idealny moment, żeby sprawdzić, jak działała siateczka chociażby. I ta rzeczywiście sprawdziła się na medal. Mianowicie podczas biegania w tym bucie wyraźnie czuć cyrkulację powietrza, a dzięki temu stopa nie przegrzewa się, wilgoć, nadmiar wilgoci odprowadzany jest praktycznie natychmiastowo. Projektanci Adidas szczególną uwagę w tym modelu zwrócili na dopasowanie do anatomii kobiecej stopy. Zastosowali po prostu tutaj kilka zabiegów, mianowicie ograniczyli miejsce w przodostopiu. Zastosowany został taki specjalny pas wewnątrz, wewnątrz tego buta, po to, żeby ta stopa była jeszcze lepiej trzymana. Pluszowy, przyjemny zapiętek otula okolice Achillesa i rzeczywiście bardzo mocno przytrzymuje stopę w bucie. Dodatkowo na początku nie zwróciłam na to uwagi, znajduje się tutaj asymetryczny system wiązania, który ma ograniczyć siłę nacisku na wierzchnią część stopy. Przyznam, nie zwróciłam na to uwagi, natomiast zwróciłam uwagę na inny, może drobny element, ale jakże ważny – sznurówki. Są one płaskie i taki mają lekki, bawełniany dotyk. Co to oznacza? Sznurówki nie rozwiązują się podczas biegania. A teraz o bieganiu słów kilka. A no właśnie, ta wielka, masywna podeszwa zbudowana jest z dwóch rodzajów pianek. Mianowicie jest to pianka Repetitor i Repetitor Plus. Ta pianka bez plusa, czyli pianka Repetitor, ma za zadanie mm, sprawić, że ten but będzie dla nas bardzo przyjemny i miękki, e, komfortowy e, podczas pokonywania kilometrów. I tak rzeczywiście było. Ja tą miękkość odczuwam. E, podczas biegania biegam generalnie trzy razy w tygodniu. Moje treningi to jest około dziesięć kilometrów.
Biegam po to, żeby poczuć się lepiej po pracy, żeby troszeczkę stresu z siebie zdjąć, ale też oczywiście, żeby zachować formę. Ta miękkość była tutaj bardzo, bardzo przyjemna. Natomiast jeżeli chodzi o piankę Repetitor Plus, to to jest ten właśnie taki szary pierścień, który okala tutaj stopę, taki klin, która to pianka jest nieco bardziej gęsta, nieco bardziej twarda, a więc bardziej stabilizuje nam tutaj stopę podczas biegu, podczas przetaczania. Przetaczanie stopy, no właśnie, widzicie, ten but ma taki charakterystyczny łódeczkowaty kształt. Dzięki temu stopa bardzo dobrze przetacza się, ten bieg jest płynny. Praktycznie ten but nas napędza, może nie bieg-, nie biegniemy w nim bardzo szybko, ale biegniemy, biegniemy i po prostu płyniemy w tym biegu i chcemy więcej. I rzeczywiście stopy tak bardzo się nie męczą, dzięki temu też następuje po prostu szybsza regeneracja po biegu. Wszystkie te elementy, a więc ograniczone miejsce w części przodostopia, ta dodatkowa taśma, która trzyma naszą stopę wewnątrz buta, miły pluszowy zapiętek oraz asymetryczne wiązanie dają efekt bardzo dobrego dopasowania do stopy. Nie jest to może ten sam efekt, który daje nam model Ultraboost dwadzieścia dwa, natomiast naprawdę bardzo przyjemnie ten but dopasowuje się do naszej anatomii. Ja mam dosyć spory rozmiar, a mianowicie czterdzieści jeden i jedna trzecia w modelu Adidas. Moja stopa jest bardzo wąska i muszę przyznać, a testuję również model Ultraboost dwadzieścia dwa, to dopasowanie jest naprawdę bardzo dobre. Więc jeżeli panie mają stopę wąską, to na pewno będą z tego modelu zadowolone. Panie, które mają szerszą stopę czy wysokie podbicie, powinny szukać innych modeli ze stajni Adidas. W podeszwie środkowej tego buta znajduje się również jeszcze jeden element, a mianowicie płytka utworzona z tworzywa Pebax. Ta płytka nazywa się Energy Blade. Jej zadaniem jest wpływać na taki, taką integralność tej podeszwy, tak? Czyli na przetoczenie płynne naszej stopy podczas biegu oraz to, że ta stopa nie myszkuje podczas biegania na różnych nierównościach. W moim przypadku nie odczuwałam tej płytki, efektów działania tej płytki, albo być może tak mi się tylko wydaje. Natomiast nie stanowi ona przynajmniej dla mnie jakiegoś bardzo mocno e, odczuwalnego elementu. Kolejnym ważnym elementem, na który zwróciłam uwagę, jest podeszwa zewnętrzna, zbudowana z gumy Continental. E, bardzo lubię Adidasa za właśnie to rozwiązanie, dlatego że Continental w każdych warunkach sprawdza się dokładnie tak samo, czyli trzyma się bardzo dobrze na wierzchni, a więc daje bardzo dużą pewność biegu. Ja biegam po bardzo rozmaitych nawierzchniach, biegam po asfalcie, biegam też po drogach szutrowych, to jest związane z tym po prostu, gdzie mieszkam, korzystam z okolicznych dobrodziejstw przyrody, a więc asfalt, chodnik, drogi szutrowe. Nie zauważyłam tutaj szczególnej różnicy, trzyma się ten but naprawdę bardzo dobrze.
Nie ślizgałam się, ta stopa nigdzie nie uciekała. Nie testowałam tego buta na bardzo mokrej nawierzchni. Nie było mi to jeszcze <laughs> dane przed, przez warunki pogodowe, które, które od dłuższego czasu mamy. Natomiast to rozwiązanie Continentala już znam z innych poprzednio testowanych modeli i zdecydowanie jestem fanką tego rozwiązania, więc guma Continental daje bardzo dużą pewność i trzymanie, właśnie tą trakcję w różnych warunkach. Nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała o aspekcie kolorystycznym, który dla mnie jest ogromnym plusem. Uwielbiam te rozwiązania fluorescencyjne, bardzo neonowe kolory, które są energetyczne, wakacyjne. Natomiast w tym przypadku jest to również mankament, ponieważ ten model jest bardzo trudno utrzymać w porządku i czystości. Ta piękna biała podeszwa, piękna fluorescencyjna cholewka, no niestety bardzo szybko się brudzą. Kilka słów o moim bieganiu. Aktualnie nie przygotowuję się do żadnego biegu. Moje bieganie to czysta przyjemność i rekreacja. Biegam trzy razy w tygodniu po około dziesięć kilometrów takiego spokojnego rozbiegania i te buty sprawdzają się w tym przypadku idealnie. Ta łódeczkowata konstrukcja, bardzo duża amortyzacja, ale też dodatkowo ten element właśnie twardszej, nieco bardziej gęstej pianki, która stabilizuje nam stopę, sprawdzają się w takich warunkach idealnie. Na początku wspomniałam Wam, że jest to model neutralny. Natomiast ze względu na ten zastosowany tutaj klin, idealnie sprawdzi się dla osób, które podobnie jak ja mają tendencję do nadpronacji zmęczeniowej. Cóż to takiego jest nadpronacja? Nadpronacja to jest nadmierne wychylenie stopy do wewnątrz, do środka podczas przetaczania stopy. Czyli krótko mówiąc, kostki troszeczkę schodzą nam się do środka. Ja mam taką tendencję, szczególnie wtedy, kiedy moje stopy są dosyć zmęczone, kiedy dłużej właśnie biegnę. Wówczas ta pianka idealnie się tutaj sprawdza i rzeczywiście czuć tą, to poczucie stabilności stopy w bucie podczas biegu. Podsumowując, dla kogo jest Adistar C S? Na pewno dla osób, które cenią sobie bardzo wysoki komfort, ale też poczucie bezpieczeństwa podczas biegania, szczególnie tego powolnego, ale długiego. Aktualnie odpowiada w pełni moim potrzebom, mianowicie mam wąską stopę, potrzebuję buta do biegania długich, ale spokojnych wybiegań w różnych warunkach, asfalt, drogi szutrowe. Jeżeli zatem potrzebujesz buta o bardzo wysokim poziomie amortyzacji, umiarkowanie miękkiego, stabilnego, który idealnie sprawdzi się na zróżnicowanej nawierzchni, tej asfaltowej, tej szutrowej, będzie również gwarantował Ci wysoki poziom cyrkulacji powietrza, będzie dobrze dopasowany do Twojej stopy. Uważam, że warto rozważyć wybór Adidas C S. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat tego bądź innych modeli, zapraszam szczególnie do odwiedzenia naszych sklepów stacjonarnych bądź kontakt poprzez czat online i skrzynkę e-mailową. Tymczasem ja się z Wami żegnam dzisiaj i do zobaczenia na biegowych ścieżkach.